Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj witam was w zupełnie innej gierce, a mianowicie w Need for Speedzie Most Wanted, Wanted, jak to się czyta, nieważne. Od razu na początku mówię, że gierka jest do pobrania na Originie za darmo. Tak, za darmo dostajemy ją jako prezent od Origina, więc uważam, że trzeba szybko iść pobierać, bo warto. Gierka dość stara, ale sentyment jest, no bo kiedyś się w to grało dosyć. A jeżeli teraz możemy ją mieć za darmo, no to czemu nie? Wystarczy tylko właśnie wejść na Origina i sobie ją pobrać. I myślę, że tak, że sobie jakiś wyścig przejdziemy, jeden, dwa, może trzy. Zobaczymy. Yy, ale ogólnie chyba serii z tego nie będzie. Piszcie, czy chcecie z tego serię. Jeżeli chcecie serię, to minimum musi być tak tysiąc łapek pod tym. Yy, ale mówię, że nie wiem. Od razu mówię nie wiem, bo ja to bardziej robię, żeby wam pokazać, że taką gierkę możecie sobie mieć za darmo. A teraz jak na ferie, to w sam raz będzie sobie można pograć. Więc jeżeli kogoś to interesuje, to jak najbardziej polecam. Sam skorzystałem, Adam też skorzystał, więc jest to normalne do pobrania. Nie wiem do kiedy to jest, więc trzeba by się spieszyć. Ale jak nagrywam to dzisiaj, czyli je-, jeszcze było do pobrania na pewno, więc zobaczymy. Dobra, ścigamy się jakiś... Mamy jakiś samochód swój, który nie wiem nawet co to za marka jest. Nie umiem od razu jeździć, mówię, tak? Bo wiecie jak Miki jeździ. Jak ktoś ogląda G T A, to wie jak Miki jeździ.
Speeding or hitting cops but it also gets the cops' attention.
Yy, a jeżeli ktoś wie jak Miki jeździ, to może wiedzieć, że to nie będzie się ciekawie działo, bo Miki nie potrafi jeździć samochodami.
Tell you escape.
Nie, nie, Miki rozpierdala wszystko. Po prostu jak tylko będzie jakaś możliwość, to ja pewnie rozwalę ten samochód na pierwszym lepszym zakręcie, takim, takim lepszym. Bo ja nie umiem jeździć, nie, naprawdę. Ale sobie lubię pograć w takie ścigałki, bo ciekawie jest zawsze. No skurwesyn, chciałem mnie zepchnąć. No co za... No to, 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 za kurwa palant. Co on zrobił w ogóle? Widzieliście to? O co chodzi w ogóle? Zepchnął nas brutal jebany. Kurwa, myślałem, że FIFA tylko mnie tak wkurza, a to coś patrzę, że... O, udało nam się, udało nam się, jesteśmy pierwsi, jeste-, jesteśmy pierwsi? Chyba policja tylko przed nami. No co za skór... No i czuję, że to emocje będą jak na grzybach. Muszę się najpierw nauczyć jeździć, bo to jest w ogóle jest inny model jazdy. Naprawdę, w ogóle ten samochody jeżdżą troszeczkę inaczej niż zawsze. Więc przyzwyczajony jestem, ale damy radę. Meta, mamy metę. Ukończyliśmy pierwszy wy-, wynik, e, tfu, wynik, wyścig. W poziomie średnim, no tak średnio, no tak ciężko nie było, poza tym, że walnąłem, to, to spoko. E, dostajemy, odblokowaliśmy kilka nowych rzeczy, bo za wyścig odblokowujemy jakieś ulepszenia do auta, dostajemy punkty, które nas tu w tabeli kwalifikują i żeby być jak najbliżej Most Wanted.
A teraz pewnie musimy uciec policji, tak? O, to jakieś osiągnięcia. O chuj, opony przebiłem. No czemu mnie walnęliście, gnoje? No co za skurczysynki, no ja chciałem uciec w drugą stronę. Ale opony mam przynajmniej. Nie mam opon. Będzie ciężko, powiem wam, uciec. Coś tak mi się wydaje, że uciekanie bez dwóch opon. Mogę teraz samochód zmienić? O, bo tu właśnie to jest fajne, że podjeżdżamy do samochodu i... No ja pierdzielę, staranował nas. I to jest właśnie fajne, że yy, spotykamy jakieś losowe samochody, wsiadamy sobie do nich i jedziemy. No to to jest spoko. Już samochodów kilka odblokowałem. Tak koło dziesięciu myślę, a pojeździłem może z pięć minut, więc yy, łatwo, szybko, przyjemnie można sobie nowe furki poznajdywać. Widzicie, kolejny stał, ale już, już może nie będziemy go brali. To kurde, ja bym jakoś chciał nim uciec, no ale nie mam jak. Może tu to jako, jakoś się im ucieknie. O, to jest ta furka, co mieliśmy. O, może, może, no nie, no to musimy w jakieś uliczki wjechać chyba. W jakieś, no nie, no to ja będę godzinę uciekał przed policją, serio? A co się stanie, jak się dam aresztować? Nie no, nie poddam się tak łatwo. Nie wiem, gdzie pojechałem. Okej. Chyba gdzieś wpadliśmy, jakieś jeziorko. Intensywność pościgu zwiększona! No o co chodzi? Ja pierdzielę, serio tak ciężko w tej grze policji ucieknąć? O, zniszczyli ten billboard. O, eliminacja, proszę bardzo. A co się stanie? Aha, nie mogę się przefarbować? Mogę. Aha, to nie działa jak w G T A, że zmienię kolor samochodu i mnie nie gonią, tak? No kurna, dzio, tam... No jakoś muszę im uciec, no nie będę przecież siary sobie robił na odcinku, nie? Czy będę?
You've evaded the cops. Race up high and stay out of sight and escape.
O, jest git. Jest git. Może zmienimy kolor jeszcze dla pewności. Dobra, chyba nam się udało, co? Uniknięto pościgu, tak. Ale powiem wam, ciężkawo się ucieka. Ciężkawo. E, dobra.
Ale trochę punktów zdobyliśmy przynajmniej. O, już Adasia prawie wyprzedzimy, dobra. Ale my się może... Ups. Tworzymy nas, nasz Easy Driver, bo tu mamy takie o... Możemy sobie zmienić auto w dowolnej chwili? Możemy. Yy, jechaliśmy tym, to może sobie przejedźmy teraz Porszakiem, co? Mac... Od razu tak szybko się zmienimy, bo widzę, że jak samochody są odblokowane, to możemy się zmieniać, więc spoko, też nie trzeba jeździć dziesięć tysięcy kilometrów do nich. Mamy nasze Porsche, otworzymy nasz Easy Driver, wyścigi. Yy... Łatwy to może nie, może średni, może o, może to. Tylko, a nie, bo to jest blisko do tego, to weźmiemy to jednak. Yy... Dobra. Do tego wyścigu mamy tylko cztery kilometry, tamtego aż było prawie osiem, więc... No więc jechać taki hektar to też mi się nie uśmiecha, naprawdę. Tu mamy bramkę, o. Jak tu przejeżdżałem przez takie te przejścia, niszczymy billboardy, dostajemy też jakiś yy, z tego, no... Jak to się mówi? Punkt, oczywiście kraksa. Proszę bardzo, dachowane, nasz Porsche już zniszczone. Miki, jak ty jeździsz, ty kurwa jeździć nie potrafisz. Nie grasz w takie gry w ogóle, bo, bo tylko kurde psujesz te, no, całe, całe te gry, bo ty jeździć nie potrafisz i ty w ogóle nie powinieneś jeździć. No wiem, wiem. No ale co zrobić, jak mi się chce jeździć i lubię jeździć. Naprawdę, no tak, takie życie. Co zrobić, nie? Jedziemy do wyścigu. Możemy sobie kamerkę zmienić, mamy tylko kamerę z przodu, z tyłu. Do środka nic nie mamy, niestety, szkoda. Gra jest... Ile ta gra już ma? Trochę ta gra ma, ale... Ale ten... Ale fajna i tak jest. Tak sobie teraz właśnie na ferie mówię. Pobiorę. Pogram. Nie umiem tu jeździć. Nie, jeszcze się muszę nauczyć. To chyba trzeba każdy zakręt. Każdy zakręt chyba trzeba na rękawie wchodzić, nie? Tak mi się wydaje coś. Naprawdę, bo... Jak wchodzę bez, to... To jak widać, jak to się kończy, do dupy. No czemu pościg? Bo co, bo trochę szybciej pojechałem?
Advise in progress.
No ten pościg to będzie łatwy.
All units in code three
No, uniknięto pościgu, no ja myślę.
located. Return to duties until further notice.
Bez przesady, co? Kurna dziot. Człowiek se jedzie normalnie po mieście sto pięćdziesiąt zapierdala i go policja goni, no wiecie co? Dobra, jeszcze pięćset metrów. Dojedziemy do naszego celu. No i kolejny fotoradar. No co ty tyle foto... Adam ile na dwieście to wyciągnął? No Adam, szacun. No w sumie da się. Tam ładna prosta. Przejechałem wyścig, nie? Wiem. Teraz się skapłem. Musiałem tak zahamować szybko gwałtownie, to mówię w mur se wjadę. Już wracam. Taka ładna prosta po, po łuku, mówię, a se pojadę, nie? No chuja.
No, wzięliśmy wyścig. E, bądź pierwszy na mecie, tak, Adam, o, musimy Adama pobić oczywiście. Znaczy nie wiem, bo Adam takie gry to lubi i on tu ma doświadczenie. Więc y, możliwe, że on to będzie lepiej miał to. Ale dwóch wyścigów już prześcignąłem, muszę przyznać wam, proszę bardzo, to coś do góry nogami trochę mamy obraz, ale... To chyba zamierzone, co? Sobie herbatkę. Łoluju. Dobra. Spróbujemy przejechać to perfekcyjnie. Czyli rozpierdzielimy, zepchniemy każdego, kogo będziemy mogli. I kto nas wkurzy. Bo jak nas nikt nie wkurzy, to nie będziemy też nikogo tutaj molestować. Fotoradar zdjęliśmy bardzo ładnie. Ale jak ktoś nas wkurzy, jak ten pan na przykład, to trzeba go będzie potem zepchnąć przy okazji. O. Widzicie jak ładnie? Tam ci nam odeszli, to nam galanci odeszli. Kurde. Oluju. W ogóle wszyscy mnie wyprzedzili, no. To Porsche może nie jest najszybsze, co? No ale co zrobić? Ale zauważyłem, że tu chyba łatwo się samochody spycha, taranuje, więc... Więc zaraz będziemy to testować dalej. Kurde, nie, no muszę dojechać pierwszy przynajmniej, no. Dobra, już, już jesteśmy coraz bliżej. Dobrze nam idzie. Pięknie się wyrobiliśmy, trochę typa zepchnęliśmy, już jesteśmy drudzy. E, tak jest. Lekko na rękawie i pełna. I na pełnej, panowie. Znaczy nie panowie, ja, bo te panowie to mogą wolniej. Panowie to mogą na połowę, tylko bylem pierwszy był. No trochę gnoja poharatałem, ale... Jak widać, tylko, tylko przez to ja się sam zwolniłem. Ale spokojnie. Ja go jeszcze wezmę, nie? Nie tylko mnie nie spychaj, gnoju. Do! Udało nam się, jesteśmy pierwsi. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze, jesteśmy pierwsi. Teraz tylko jechać bezbłędnie. I utrzymać to prowadzenie i będę happy. Kurwa, happy. Chuja, będę happy. O, ale jesteśmy tylko drudzy. Dobra, dobra, jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy szansę. Szybko, szybko, dawaj, dawaj, Porszak. Kurwa, dwieście pięćdziesiąt, teraz, teraz, teraz. Moc, energia. Porsche. Dobra, jest, jesteśmy pierwsi znowu, jest dobrze. Jest dobrze. Punkt kontrolny. Niech będzie ta meta już. Gdzie jest meta?
A się pytam, gdzie jest meta? Jest meta! Jest meta! Jesteśmy na mecie, pobiliśmy Adama w rekordzie. I to o dość dużo, mimo że walnęliśmy po drodze i nie przejechaliśmy tego tak jak chciałem. Ale i tak, i tak jesteśmy na podium. Wygraliśmy, skończyliśmy. Czego więcej chcieć? Ja, mi się podobało. Dobra, więc sobie zobaczmy. Dostępny jest nowy wyścig Most Wanted.
Congratulations. You've taken up speed training to capture the most wanted driver.
Gratulation. Dobra, pierdziel, pierdziel, a ja sobie dostosuję auto, podwozie.
Race and beat him to take his car and
Dołożymy sobie wzmocnione podwozie. O Boże, nie to klikłem.
Most Wanted.
Yy, dostosuj auto skrzynię biegów. Proszę bardzo. Jesteśmy, jestem z siebie dumny. Yy, myślę, że, że możemy sobie wziąć jeszcze ten wyścig. Aha, Most Wanted mamy zablokowany. Dobra. W takim razie jeszcze sobie przejedziemy z jeden wyścig, tylko sobie zmienimy też samochód, żeby... Yy, tfu, żeby każdy sam... Żeby no po prostu nie było takiej nudy. Bentley, może Bentleyem się przejedźmy? A czemu nie? On fajny był, z tego co pamiętam, bo odblokowałem go przed tym, przed odcinkiem, tak na sekundę. Miałem nim w sumie zacząć, że on fajny był. On fajnie lasza palił. No, będzie spoko.
Autolog alert.
Udostępniono w pięciu dodatkowe. Dobra, pierdziel się. Wyścigi. Nie ma gdzieś bliżej nic. O, tu jest pięć dwa. O, tu jest bardzo blisko. To ten wyścig gdzieś tu musi być koło nas. To pojedziemy do niego. Jak najbardziej. Tylko nie wiem, czy ten Bentleyek da radę, bo on trochę wolnawy jest, ale fajny. Takie cabrio, nie? O kurwa. To będzie ciekawy wyścig. Ten, bo ten Bentley coś nie zaprzyjaźni się chyba ze mną, coś tak czuję. Mam wrażenie, że ten samochód jest bardziej taki do pojeżdżenia sobie tak, taki lansik, a nie do wyścigów, ale zobaczymy teraz. Może mi się wydaje, mogę to pominąć. Dobra, pomijamy to. To do góry nogami było. O kurde, jeszcze deszczyk, no. Dobra. Trzeba się skupić, bo to jest chyba jedno okrążenie. O chuja, tym się nie da jechać. Nie sądziłem, że będzie jakaś gra, w której będę bardziej klnął niż Counter-Strike, G T A, a jednak Need for Speed wygrywa. Ale damy radę. Ta muzyczka, to wszystko. Klimacik jest. Po prostu jest. No zaraz wyprzedzimy wszystkich. Ja, ja to czuję. Mój Bentley da radę. Musi. Bo jak nie, to pójdzie na śrubki. Już prawie walnąłem. A ma tak gnoje, co? Bardzo pięknie. Kurde, będziemy spychać każdego, nie?
O! Przecisnął się. Lubi tak ciasno jak jest. To jest Bentley, nie? No kurde, nie ma to tamto. O ty gnoju. Bardzo dobrze, ktoś nas popchnął. Pojechaliśmy chyba pod prąd. No już jest spoko. Masz gnojku. Nie, bo zauważyłem, że tu ręczny trochę inaczej działa, bo w tamtym, w Porszaku tylko kliknąłem ręczny, nacisnąłem spację i on od razu bokiem leciał, a tutaj trzeba to troszeczkę przydusić bardziej. Yy, dlatego na początku mi się tak dziwnie tym prowadziło ten samochód. O chuj, ale w nas wjechali. Eliminacja, sto pięćdziesiąt. Kurna, no! Nie chciałem w niego wjechać. No to ja wszyscy wyprzedzą. No Jezu. Ciśnij. Ciśnij. Bentley, wykrzesaj z siebie trochę siły ostatniej, co? Dawaj, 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 mały. Jeszcze mamy szansę. Nie mamy szansy, będziemy drudzy. Coś tak czuję. Meta, dobra, trudno, będziemy drudzy niestety przez moje walnięcie w kraksę, ale i tak odblokowaliśmy sobie jakieś oponki. Więc nie, nie, nie jest źle. Ale jest źle. Chciałem być pierwszy. Nie byłem pierwszy. Mówi się trudno, żyje się dalej. A my skończymy sobie ten odcinek. Nie, nie skończymy, bo jeszcze jest ten wyścig, bo to też szybkie te wyścigi są, więc sobie jeszcze zmienimy samochodzik. Zastosuj auto, to od razu opon założymy. Wyścigowe to z chęcią. Mm, zmień auto. O, może Jaguarem sobie przejedziemy, co? Co wy na to? Żeby było trochę tak różnie w odcinku, żeby nie było monotonii, że ciągle jednym samochodem jeździmy. Nie? Będzie fajnie, nie? No. Jaguarek, dzień dobry. Y, auta Most Wanted. Mamy coś? Aha. Okej. Wyścigi. Ma jakiegoś blisko? O! Tu coś jest blisko. Trudny. No dobra. Trzeba się zmierzyć, nie? A to jest ten, dobra. Mimo tego, że trudny, to musimy się z nim zmierzyć i stawić mu czoła. Nieprawdaż? Tylko czuję, że ten Jaguar to tak nie ma dużo siły w sobie, ale... Tak, Miki, bardzo ładnie wjechałeś. Gnoju, naucz się jeździć. A my tu jechaliśmy już ten wyścig, czy nie? Nie. Coś nie wiem, czemu tam coś pisało. Może jechaliśmy? Nie, no nie jechaliśmy.
A nie jechaliśmy? Jechaliśmy. To co, to samo jedziemy? To samo jedziemy. A boż. Miki, jesteś głupi, bo nie widziałeś, że jedziemy to samo, wiem. Ale dobra, miejmy nadzieję, że teraz nam się uda i będziemy pierwsi. I że Jaguar pokaże się z lepszej strony niż nasz Bentley, który służy tylko do jazdy do kościoła. Ale się w nas wjechał. Kurna dziotno. Dziadostwo się szerzy w tej Polsce. Wiem, że to nie w Polsce, ale... No ale wiecie, tak sobie powiedziałem, nie? Żeby tak ten... Fajnie było. Haha, ha, ha. Bardzo dobrze. Je... No ja chciałem go tak pod ten, a ja nie wiedziałem, że od razu kraksa będzie. No szkurna, no. To nie było zamierzone, naprawdę. Teraz to ja chciałem tylko w niego wjechać, żeby tak... Ja. Przepraszam, nie wiedziałem. Kurna. No masz. Dobra, weź znikaj mi z ekranu, bo to gdzieś była hopka jakaś. O, ja tu proszę bardzo, elegancko po hopkach przejechałem. Ale coś czuję, że chyba jed... A pierdziele, wiedziałem, że w to walnę, nie? Nie mam siły już na tą grę. We wszystko muszę walnąć, ja wiem. Ja wiem, że wszystko ja walę. W każdy jeden samochód jak tylko jedzie. Niestety Jaguar e, pokazał się z gorszej strony. Czyli w takim razie Bentley był lepszy. Lepiej się nim jechało. Jaguarem się jedzie gorzej. W ogóle może nie będziemy chociaż na podium, żebyśmy byli, coś ten fajnie by było. Aha, kurwa, jakby inaczej, nie? Znowu zajebaliśmy ten samochód. Chuj, może w ogóle wyjdźmy z tego wyścigu, co? Ostatni dojedziemy. Fajnie, nie? Kurwa, zajebiście. Nie lubię przegrywać ludzie, wie, wiecie o tym dobrze, że ja nie lubię przegrywać, nie mogę przegrywać, bo jak przegrywam, to jest ze mną źle. A szczególnie w takiej grze. Kiedy wszystko się dzieje tak, żebym akurat musiał przegrać. No wszystko jest przeciw mnie, kurwa, nawet lampa na chodniku. Jestem zły. Na siebie, na grę, na otoczenie, na wszystko. Jeszcze gnoja zepchnąłem. Dobra. Powiem tak, bo ten wyścig ostatni był do dupy. Stanowczo. Stanowczo był do dupy. A ja wam dziękuję za uwagę, bo więcej wyścigów tego dnia już nie przejadę na pewno, bo już stan psychiczny nie pozwala mi. Więc dziękuję za oglądanie wszystkim. Być może do kolejnych odcinków. Cześć.